Rolnik szuka żony, spotkania z rodzinami, deklaracje i pierwsze plany na wspólną przyszłość. Była iskierka, jest żar. 10. odcinek Rolnik szuka żony upłynął pod znakiem ważnych rozmów, odwiedzin rodzinnych, wzruszeń oraz pierwszych poważnych deklaracji. Kandydaci i rolnicy po raz pierwszy opowiadali o swoich relacjach najbliższym, a między niektórymi uczestnikami wyraźnie widać było rozwijające się uczucie. Sprawdź, co wydarzyło się w odcinku. Arek i Julia, coraz bliżej, coraz poważniej. Julia zdradziła, że czas po nagraniach Rolnik szuka żony nie oddalił jej od Arka, wręcz przeciwnie. Po zakończeniu zdjęć na gospodarstwie u Arka, utrzymywaliśmy dalej regularny kontakt, więc spotykaliśmy się tak naprawdę co tydzień, w weekendy, powiedziała. Arek z kolei chwalił jej zaangażowanie. W ciągniku też jeździ ze mną. Domem się zajmuje, jakiś obiad ugotuje, ciasta robi. Para powitała się czułym pocałunkiem i przytuleniem, a Julia zabrała rolnika do Muzeum Sił Powietrznych w Dęblinie, gdzie cierpliwie tłumaczyła mu historię eksponatów. Po spacerze w parku przyszła pora na ważny krok – przedstawienie Arka rodzinie i przyjaciołom kandydatki. Bliscy Julii szybko zauważyli pozytywną zmianę w dziewczynie. Uważam, że Arek jest świetną osobą. Jest radosny. Myślę, że świetnie wpasuje się w naszą rodzinę, oceniła jej siostra. Para nie kryła wzajemnej pewności co do uczucia. Z mojej strony to jest 100% zaangażowania, zadeklarował Arek. Z mojej też, wtórowała mu Julia. Gabriel i Weronika, rolnik wspomina zmarłą mamę. Gabriel przyjechał poznać rodzinę Weroniki. Jej tata, pan Marcin, nie ukrywał dobrego przeczucia. Te emocje są takie w niej pozytywne, także myślimy, że to idzie w dobrym kierunku. Weronika przyznała, że to pierwszy mężczyzna, którego przedstawiła rodzicom. Podczas wspólnego posiłku wspomniała piękne chwile z gospodarstwa, a jej tata zauważył. Pozytywnie odbieram te relacje ich, no i miejmy nadzieję, że powstanie z tym jakiś dobry związek.
Mama kandydatki również była pełna optymizmu. Pasują do siebie pod względem temperamentu, są tacy obydwoje bardziej spokojni i fajnie się dogadują. Nawias otwierający kropka, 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 nawias zamykający. Dobre mam przeczucie, myślę, że im się ułoży. Jeśli nad tym popracują, będą chcieli się dalej poznawać, to myślę, że mogą z tego coś fajnego stworzyć. Weronika pokazała Gabrielowi Jasną Górę. Para spędziła czas w Bazylice Jasnogórskiej, a po wyjściu rolnik wspomniał swoją zmarłą mamę. Wiem, że z góry też mama na mnie patrzy, czuwa nade mną. Myślę, że byłaby szczęśliwa, widząc mnie zadowolonego. Myślę, że jest szczęśliwa. Dzień zakończyli rowerkami wodnymi, tenisem i ustaleniem, że do końca roku chcą się poznawać i, jeśli wszystko dobrze pójdzie, być może zamieszkać razem. Basia i Mateusz, była iskierka, jest żar. Mateusz przygotowywał się na odwiedziny Basi wraz z tatą. Pan Zbigniew ocenił rozwijającą się relację syna pozytywnie. Wydaje mi się, że przynajmniej zauroczenie może, ale jakaś zmiana taka, że bardziej angażuje się w tej chwili. Oceniam, że to może być osoba, która może być odpowiednią osobą dla niego. Basia również nie kryła, że dużo sobie uświadomiła. Ta wewnętrzna spina chyba wynika z tego, że do mnie w końcu dotarło, co tak naprawdę się stało. Kliknęło mi gdzieś tam w mózgu to, że się zadziało tyle fajnych rzeczy. Para, która poznała się w Rolnik szuka żony, przywitała się czułym przytuleniem, a Mateusz powiedział: Cieszę się, że jesteś. Fajnie, że przyjechałaś. Po rozmowie z tatą kandydata para udała się do kościoła i na spacer. Basia była wyraźnie szczęśliwa. Ja się chyba od razu uśmiecham, jak on na mnie patrzy. Mateusz jest świetnym facetem i świetnie się dogadujemy. Basia i Mateusz stwierdzili, że są partnerami, po czym dali sobie pierwszy publiczny pocałunek w usta. Jest nam dobrze i jesteśmy szczęśliwi, mówiła Basia. Polecamy, Basia z Rolnik szuka żony zachwyca nowym wizerunkiem. Rolniczka przeszła metamorfozę i wygląda kwitnąco. Mateusz podsumował. Była iskierka, jest żar.
Roland i Karolina, ciepło, blisko i coraz poważniej. Roland nie krył radości przed spotkaniem z Karoliną. Wprowadzam jej rady, staram się być człowiekiem zdecydowanym. Myślę, że się zakochuje, mówił rolnik. Karolina przyznała. Myślę, że na ten moment powoli coś się pojawia. No nie jest mi obojętny. Nie przeszkadza mi to, że łapie mnie za rękę, czy idziemy i mnie przytuli. Nie, nawet czuję się wtedy lepiej. Tak bezpiecznie przy nim. Para zjadła ciasto, a następnie poszła do sali gier. Tam planowali najbliższe dni i weekend urodziny Karoliny. Podczas spotkania z jej przyjaciółkami w kawiarni padły żartobliwe, ale miłe słowa, że tworzą ładną parę i będą mieć ładne dzieci. Roland przyznał. Na początku może i troszkę się bałem tego spotkania z dziewczynami, ale to widzę, że one są mniej więcej wszystkie takie podobne do Karolinki. Na pikniku nie brakowało czułości, a Roland był wyraźnie poruszony chwilą. Jestem bardzo zadowolony, uśmiechnięty. Jestem pełen nadziei na przyszłość. Roland marzy o wspólnym mieszkaniu i ślubie. Krzysztof i Agnieszka, ważne rozmowy i pierwsze wyzwania. Po 3 tygodniach rozłąki Krzysztof spotkał się z Agnieszką, która od razu zwróciła mu uwagę na bałagan w samochodzie i nierówno przystrzyżone włosy. Rolnik nie miał jednak dużo czasu na poprawki, bo czekało go ważne spotkanie, poznanie brata kandydatki. Agnieszka podkreśliła, jak ważna to dla niej osoba. Brat jest jedną z najważniejszych osób w moim życiu. Myślę, że odgrywa bardzo dużą rolę, dlatego jest ważne dla mnie, żeby poznał Krzysia, jakim jest człowiekiem i żeby oczywiście dał mi feedback. Grzegorz ocenił Krzysztofa pozytywnie. Wydaje się bardzo fajny chłopak, w miarę inteligentny, naturalny. Myślę, że jest spoko. Pojawił się również wątek ewentualnego powrotu Agnieszki do Polski. Jeżeli chodzi o powrót do Polski, to Krzyś mi to mówi codziennie. Jeśli będę widziała w nim mężczyznę mojego życia, będę gotowa. Wtedy będziemy działać tak bardziej konkretnie. Para odwiedziła park miniatur, a Agnieszka pochwaliła się, że Krzyś był u niej w Londynie. Na koniec wypróbowali siły w pływaniu łódką. Kandydatka była zachwycona, że mogła oddać mu ster. Krzysztof podsumował spotkanie krótko, ale obiecująco.
Będę zdobywać jej serce, aż zdobędę. 10. odcinek Rolnik szuka żony przyniósł nie tylko kolejne randki, ale i realne dowody na to, że między wieloma parami rodzi się coś poważnego. Zbliżający się finał może być dla niektórych tylko formalnością, bo uczucia są już widoczne jak na dłoni.